Końcówka maja to dwa istotne święta. 29 obchodzimy Dzień Weterana Działań poza Granicami Państwa oraz Międzynarodowy Dzień Uczestników Misji Pokojowych.
Jesteśmy na grobie pana Józefa Maczolka w Pietrzwałdzie na cmentarzu. To osoba, która pełniła tą funkcję w Egipcie wiele lat temu i cały czas uczestniczyła w organizacji tego stowarzyszenia. Bardzo jesteśmy mu wdzięczni za to, że w latach młodości no, był za granicą i tam starał się, żeby wprowadzać pokój w tym kraju. To bardzo ważne. Narażał w ten sposób swoje życie.
To jeden z kilku grobów, który jest odwiedzany przez żołnierzy. Stowarzyszenie Kombatantów Misji Pokojowych ONZ Koło 37 w Ostródzie w ten sposób upamiętnia wielu swoich kolegów.
Bardzo dużo żołnierzy z naszej jednostki jeździło na misję do Syrii. Tamże właśnie służyliśmy również jako logistycy i zabezpieczaliśmy pojazdami logistycznie cały kontyngent, kontyngent fiński, kanadyjski, austriacki i polski. Wśród tych licznej grupy żołnierzy z Ostródy w ogóle przez okres misji było około 600 żołnierzy na misjach. To jest w przedziale czasowym od 1974 roku do roku 2021, łącznie z misją UNIFIL-u w Libanie.
Człowiek żyje tak długo, jak długo trwa pamięć o nim. To wymowne słowa, które rzeczywiście dowodzą istoty bytu ludzkiego. Pozwólmy się zapamiętać, ale poprzez dobre uczynki, co wcale takie proste nie jest.